Witam serdecznie, Roman Hurny, Karate Online. I dzisiaj doszliśmy do ostatniego elementu układanki, jeśli chodzi o grupę kata Heian. E, ostatnim kata z grupy Heian jest Heian Godan. I zobaczycie, że to kata jest jeszcze inne. Zaczynają się już tutaj, słuchajcie, wyskoki. Naprawdę coraz, coraz ciekawiej się robi. Warto trenować i zresztą sami, sami zobaczycie. A więc zapraszam do kolejnego kata. Heian Godan! Heian Godan!
Niesamowite bogactwo w tym kata. Oprócz tego, że są wyskoki, jest wyskok. Są naprawdę niebezpieczne techniki. Niebezpieczne i zarazem bardzo skuteczne. Zwłaszcza w, w zastosowaniu i w samoobronie bądź w walce. Tak. Skuteczne w sensie takim, że no naprawdę działają, tak? Działają. Nie, nie będę dzisiaj o tym opowiadał, natomiast tak jak mówię, zaczynamy od poznawania ćwiczeń, ruchów ciała, uczymy się, tak? Nagle zaczynamy analizować to, co ćwiczymy, zaczynamy rozumieć, po co to ćwiczymy i dochodzimy do momentu, kiedy wiemy, co się z tym robi i do czego to służy. I wtedy już jest bardzo wysoki poziom. Tak? Życzę Wam, żebyście do tego poziomu doszli, żebyście rozumieli, po co jest kata i żebyście wiedzieli, że to jest jak e, tajemna księga. Tak? Jak czarnoksiężnicy mają swoje księgi z czarami, tak wojownicy karate mają swoje kata. I to jest klucz do wiedzy na temat walki karate i zastosowania. Zapraszam do kolejnych filmów. Kliknij na, na dzwoneczek, będziesz e, otrzymywał powiadomienia o nowych filmach, które, które oczywiście będą, będą się pojawiały. I jeśli ten kanał Ci się podoba, zalajkuj i zapraszam do następnego filmu. Hej!